Andrzej Duda, zostając prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej w dwa tysiące piętnastym roku pokazał, że ma wielkie polityczne aspiracje i potrafi sobie zjednać wyborców. Okres jego kadencji zbliża się jednak powoli ku końcowi, a sam prezydent, jak wynika z najnowszego sondażu, ma poważne powody do niepokoju. Andrzej Duda pokazał się na scenie politycznej, gdy jako kandydat Prawa i Sprawiedliwości, nominowany przez Jarosława Kaczyńskiego, stanął w szranki w pojedynku o fotel prezydencki z Bronisławem Komorowskim. W obliczu ocenianych przez większość jako fatalne rządów prezydenta Komorowskiego, udało mu się uzyskać kredyt zaufania od głosujących Polaków. Jak wynika z sondażu przeprowadzonego na zlecenie portalu R P kropka P L w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku roku, aż czterdzieści trzy i dwie dziesiąte procent ankietowanych ocenia prezydenturę Andrzeja Dudy negatywnie. Przeciwne zdanie ma trzydzieści siedem i dwie dziesiąte procent. Z kolei nieco ponad dziewiętnaście procent nie ma zdania w tej kwestii. Andrzej Duda ma powody do obaw. Od chwili, gdy Jarosław Kaczyński zakomunikował, że kandydatem Prawa i Sprawiedliwości do wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku będzie Andrzej Duda, stało się oczywiste, że prezydent będzie miał wsparcie znacznej części koalicji rządzącej. Jednak z opublikowanego niedawno sondażu wynika, że ranking zaufania dla obecnego prezydenta jest o wiele bardziej niekorzystny niż jeszcze kilka miesięcy temu. Z tego wynika, że coraz więcej osób ma pewne wątpliwości co do działań i skuteczności Andrzeja Dudy, który do tej pory zyskiwał bardzo dobre wyniki sondażowe i znajdował się na szczycie list zaufania społecznego. Okazuje się, że ci sami zdają się dzisiaj czuć zawiedzenie jego działalnością. Od pewnego czasu zauważalny jest spadek w sondażowych wynikach prezydenta, co wynika również z przeprowadzonego przez C B O S w grudniu sondażu.
Można zauważyć, że rozpoczął się on mniej więcej w okresie podjęcia decyzji o dwóch słynnych wetach prezydenta. Jedno z nich dotyczyło ustawy o Sądzie Najwyższym. Decyzja o zawetowaniu tej ustawy pojawiła się, jak poinformował rzecznik prezydenta, po niemal godzinnej rozmowie z kanclerz Niemiec Angelą Merkel. Z przeprowadzonego w grudniu sondażu przez C B O S, prezydent Andrzej Duda cieszy poparciem sześćdziesięciu dwóch procent badanych. Jest to spadek o pięć punktów procentowych w stosunku do poprzedniego badania. Wybory coraz bliżej. Pomysły na kampanię w obecnej sytuacji prezydent Andrzej Duda może mieć poważne obawy o swoją pozycję na scenie politycznej. Nie znamy jeszcze oficjalnych kandydatów, jednak chodzą już słuchy o powrocie Donalda Tuska, który po udanym dla siebie przesłuchaniu przed komisją śledczą D S Amber Gold miałby wrócić do polskiej polityki. Sondaż dla R P kropka P L został przeprowadzony na grupie ośmiuset Polaków.